Dzień dobry, tu kapitan Sławomir Walesiak. Zajmiemy się dzisiaj konfiguracją protokołu S S H na sprzęcie sieciowym, na przykładzie przełącznika. Przypominam, y, jakie są sposoby, żeby się porozumieć z systemem operacyjnym iOS, czyli system, który jest na switchach i na routerach. Jest nimi sposób poprzez y, protokół S S H. Protokół S S H tym się różni od telnetu, że jest szyfrowany. Dlatego jak już poznamy S S H, to będziemy mogli zapomnieć o telnecie. W jaki sposób skonfigurować S S H? Najpierw warunki wstępne. Musimy mieć już nadaną adresację I P, co już umiecie zrobić. Kolejna sprawa. Aby skonfigurować S S H, trzeba wygenerować klucz do szyfrowania. Następnie stworzyć lokalną bazę użytkowników, która może liczyć jednego użytkownika lub paru użytkowników i skonfigurować linię W T Y. Pierwszym krokiem będzie e, ustawienie nazwy domeny. Musimy ustawić nazwę domeny. W tym wypadku nazwa domeny to jest cisco kropka com, ale może być to jakaś niedobrze inna nazwa, na przykład C S L I I bądź Alamakota. Nie ma to znaczenia. Ma być jakaś nazwa domeny. E, po co jest tam nazwa domeny? No, nazwa domeny jest tylko po to, e, żeby wygenerować klucz, ponieważ klucz jest generowany też na podstawie nazwy domeny. Kolejna sprawa, nasz sprzęt musi mieć nazwę, musi się jakoś nazywać, tylko nie może być to nazwa domyślna. I tutaj S jeden, jak nazwiemy, to już nie jest nazwą domyślną. Dalej, jest generacja klucza o długości dwa tysiące czterdzieści osiem bitów. Tu jest błąd. Tu jest błąd. Czyli generujemy klucz o długości dwa tysiące czterdzieści osiem bitów. Następnie tworzymy lokalną bazę użytkowników. Proszę bardzo. Stworzyłem użytkownika Boba. Użytkownik Bob z hasłem Cisco. Proszę zwrócić uwagę, że ma on uprawnienia poziomu piętnastego, privilege piętnaście, co będzie związane z tym, że będzie od razu wchodził w tryb uprzywilejowany. Przypomnę, tryb uprzywilejowany jest oznaczony takim płotkiem. Tworzę również drugiego użytkownika, Jana, z hasłem Kowalski i on będzie logował się do trybu y, użytkownika, czyli będzie miał taki znaczek.
Dobrze, przechodzimy dalej. Konfiguracja linii W T Y. Wchodzimy w linię W T Y, to jest zakres od zera do czterech, ale oczywiście mógłby być od zera do piętnastu, czyli wszystkie linie, nie przeszkadza to. Wpisujemy polecenie login local, czyli loguj się korzystając z lokalnej bazy użytkowników, czyli z tych dwóch użytkowników, co utworzyliśmy. E, jeśli na liniach W T Y było hasło, to ta komenda nadpisze to hasło i e, już hasło nie będzie obowiązywać, tylko e, będzie korzystało z lokalnej bazy użytkowników. Dobrze. Kolejna komenda transport input S S H, czyli przyjmuj tylko ruch od S S H, czyli telnet będzie odrzucany. No i na końcu dobrze jest ustawić wersję S S H drugą, ponieważ wersja pierwsza ma znane podatności. Diagnostyka. Jak teraz sprawdzić, żeby nam to działało? Oczywiście pierwsze polecenie to jest show running config. Kolejne polecenie jest show I P S S H, które pokaże nam, e, jak wygląda ten protokół S S H, jakie ma ustawienia. I jeszcze jest show S S H, czyli pokaż aktywne połączenia poprzez S S H. Przejdźmy teraz do ćwiczeń, do pokazu praktycznego. Proszę zwrócić uwagę, w naszej topologii mamy dwa urządzenia, mamy switch o adresie I P sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem dziesięć dziesięć i komputer o adresie sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem dziesięć dwadzieścia. E, sprzęt jest zaadresowany, sprawdźmy to. Klikamy Command Prompt i, i pingujemy switch, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem dziesięć dziesięć. Super, ping się powiódł, to znaczy, że adresacja jest dobrze skonfigurowana. Dobrze. Kolejna sprawa, wchodzimy na switch, wchodzimy w tryb uprzywilejowany, wpisujemy hasło tego trybu. Hasło było ustalone na moc. Dobrze. Pierwszy krok to jest ustawienie domeny. Wchodzimy w tryb konfiguracji, wpisujemy I P domain, domain name. Niech będzie C S L I I. Dobrze. Kolejny krok to będzie nazwa urządzenia. Jak widzimy, już mamy zmienioną nazwę, już nie jest nazwa domyślna, tylko S jeden, więc nie musimy tego zmieniać. Kolejna sprawa, stworzenie dwóch użytkowników. Tworzymy użytkownika Boba z uprawnieniami najwyższymi i z hasłem Cisco. Dobrze. Tworzymy kolejnego użytkownika, Jana, z hasłem Kowalski.
Stworzyłem właśnie dwóch użytkowników. Teraz wejdę na linię W T Y i powiem, żeby korzystały z lokalnej bazy użytkowników login, no i mam tutaj do wyboru local. Korzystaj z lokalnej bazy użytkowników. I kolejna sprawa, przyjmuj tylko ruch S S H, transport input. Jak widać, możemy tu całe przyjąć, żaden S S H albo telnet. My chcemy tylko S S H przyjmować. Sprawdźmy, jak wygląda konfiguracja show run. Uwaga, tak. Od razu korzystamy z wersji drugiej. Musiało być to wcześniej skonfigurowane. Nazwa domeny jest C S L I I. Jest stworzonych dwóch użytkowników. A linie W T Y, jak widać, jest na nich hasło. Te hasło już nie będzie obowiązywać, bo jest wpisane login local, czyli korzystaj z lokalnej bazy użytkowników. I przyjmowany jest tylko ruch S S H. Bardzo dobrze. Jeszcze wpiszmy komendę show I P S S H. Proszę popatrzeć, jest włączona wersja druga S S H. Dobrze, w porządku, o to chodzi. E, jakby nie była włączona wersja druga, pokażę, jak ją skonfigurować. I P S S H version dwa. O, proszę. I teraz na pewno jest. Dobrze, sprawdźmy, czy to działa. Z P C zero tworzę aplikację Telnet S S H Client. Oczywiście jestem w zakładce Desktop, Telnet S S H Client i wpisuję sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dziesięć, dziesięć, czyli adres I P switcha i użytkownika najpierw Jana. Sprawdźmy, czy działa. Jan. Hasło było Kowalski. Jak widać, działa. Proszę zwrócić uwagę, że jestem w trybie użytkownika. Żeby przejść do trybu uprzywilejowanego, wpisuję enable. No i hasło oczywiście atrybut uprzywilejowane. W porządku, tak to działa. Sprawdźmy teraz, czy Bob mi zadziała. Użytkownik Bob zadziała. Telnet S S H, wpisuję adres I P sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dziesięć, dziesięć i na Boba. Connect. Hasło, przypominam, było Cisco. Jak widać, zostałem od razu wpuszczony do trybu uprzywilejowanego. Dobrze. Sprawdźmy kolejną rzecz. Sprawdźmy teraz, czy połączenie telnetowe będzie działać. Przypominam, według tego, co ustawiliśmy, nie powinno działać.
Sprawdźmy. sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dziesięć, dziesięć, connect. Jak widać, że sesja została zamknięta przez switch. Czy chcesz spróbować jeszcze raz? Kliknę yes. No widać, że za każdym razem e, switch odrzuca sesję telnetową. Dobrze. Sprawdźmy jeszcze jedno polecenie diagnostyczne. Zaloguję się za pomocą protokołu S S H na switch na użytkownika Bob. Connect, wpisuję hasło. Proszę zwrócić uwagę, wpiszę komendę show S S H, czyli pokaż mi aktywne połączenie S S H. Proszę zwrócić uwagę, co tu jest ciekawego napisane. Jest napisane, że Bob jest podłączony, ma aktywną sesję S S H. Nawet ma dwie aktywne sesje S S H. Dobrze, czyli widać, że zostały dwa połączenia. Teraz jest Bob w tej chwili zarządza przełącznikiem poprzez protokół S S H. Dziękuję za uwagę, mówił kapitan Sławomir Walesiak.